Czasami życie wydaje się nas przytłaczać ze wszystkich stron. Jest jakby ciągła presja, żebyśmy byli bardziej, robili więcej, byli doskonali. Pośród tego wszystkiego łatwo poczuć, że nie jesteśmy wystarczająco dobrzy. Może patrzysz w lustro i widzisz kogoś, kto ze wszystkich sił stara się utrzymać wszystko razem, ale w środku czuje się złamany, niewidzialny, samotny. Chcę ci coś powiedzieć. Bóg cię widzi. Widzi to, czego nikt inny nie widzi. Rozumie każdą łzę, którą wypłakałeś, każde słowo, które utkwiło ci w gardle. Rozumie wątpliwości, które nosisz i lęki, o których nie odważasz się mówić na głos. I wiesz, co jest najbardziej niesamowite? On nie oddala się od ciebie z tego powodu. Wręcz przeciwnie, zbliża się do ciebie. Pomyśl o Dawidzie, chłopcu pasterzu. Kiedy inni go ignorowali, kiedy był na polach zajmując się owcami, niewidzialny nawet dla swojej własnej rodziny, Bóg go zobaczył. Bóg go wybrał. Nie dlatego, że był doskonały, ale dlatego, że miał serce skierowane ku niemu. Być może dzisiaj czujesz, że jesteś na polu życia, zapomniany, walczący samotnie. Ale Bóg widzi to, czego inni nie dostrzegają. Widzi twoje serce, twoją walkę, wysiłek, który wkładasz, żeby się utrzymać na nogach. Czy kiedykolwiek czułeś, jakbyś dźwigał ciężar świata na swoich barkach? Jakbyś miał obowiązek wszystko rozwiązać, wszystko naprawić, być wszystkim dla wszystkich? Czasami ludzie wokół nas nawet nie zauważają, jak bardzo jesteśmy przeciążeni. Uśmiech, który zakładamy na twarz, może ukrywać zmęczone serce. Serce, które w milczeniu błaga o ulgę. I wtedy wkracza Bóg. Jezus powiedział: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście spracowani i obciążeni, a ja was pokrzepię. Mateusz 11:28. To nie jest tylko piękna obietnica, to żywa prawda. On nie mówi, że musisz wszystko rozwiązać, zanim do Niego podejdziesz. On chce cię dokładnie takim, jaki jesteś. Zmęczonym, sfrustrowanym, być może nawet trochę zagubionym. Bo to właśnie w miejscu słabości objawia się Jego moc. I oto coś, co musimy głęboko zrozumieć. Bóg nie patrzy na nasze osiągnięcia. On nie czeka, aż będziemy doskonali, aby nas kochać. On kocha nas dokładnie tam, gdzie jesteśmy. Czy wiedziałeś o tym? Czy wiedziałeś, że mimo wszystkich swoich wad, mimo rzeczy, które chciałbyś zapomnieć, Bóg wciąż patrzy na ciebie oczami pełnymi miłości i współczucia? Może zmagasz się z przebaczeniem komuś, kto głęboko cię zranił. Przebaczenie może wydawać się górą nie do pokonania, zwłaszcza gdy ból jest tak realny. Ale przebaczenie nie dotyczy drugiej osoby. Chodzi o uwolnienie swojego własnego serca od ciężaru, który cię miażdży.
Jezus wzywa nas do przebaczenia, ponieważ wie, że przebaczenie jest kluczem do naszej wolności. On wie, że trzymanie urazy jest jak noszenie trucizny w sobie. Może tkwisz w cyklu negatywnych myśli, słuchając głosu w swojej głowie, który mówi: nigdy nie będziesz wystarczający, nigdy nie będziesz kochany, nigdy nie będziesz wolny. To są kłamstwa wroga, a on używa tych kłamstw, aby cię trzymać w niewoli. Ale Słowo Boże mówi coś innego. Jeżeli Bóg z nami, któż przeciwko nam? Rzymian 8:31. Gdy zaczynasz napełniać swój umysł prawdą Boga, kłamstwa tracą swoją moc. I oto rzeczywistość. Wygranie tych bitew nie dzieje się z dnia na dzień. To jest podróż, to jest krok po kroku, a Bóg jest z tobą w każdym z tych kroków. On jest tam w momentach, kiedy czujesz, że nie możesz już iść dalej. On jest tam, kiedy upadasz i czujesz, że zawiodłeś. I wiesz, co On robi? On podnosi cię. On cię wzmacnia. On szepcze do twojego serca: jestem z tobą, nie poddawaj się. Łaska Boża jest wystarczająca. Może potrzebujesz usłyszeć to jeszcze raz. Łaska Boża jest wystarczająca. Nie ma znaczenia, jak bardzo zawiodłeś. Nie ma znaczenia, jak daleko czujesz, że jesteś. Jego łaska może cię dosięgnąć. Kiedy czujesz się słaby, to wtedy On jest silny. Kiedy czujesz, że nie możesz dalej, to wtedy On cię niesie. A wiesz co jeszcze? Bóg chce, abyś był z Nim szczery. Nie musisz ukrywać swoich zmagań, swoich wątpliwości, swojego bólu. On już to wszystko zna i nadal cię kocha. On chce, abyś przyniósł to wszystko do Niego, ponieważ to w miejscu szczerości zaczyna się uzdrowienie. Powiedz Mu, jak się czujesz. Krzycz, płacz, bądź wrażliwy. Bóg nie boi się twojego bólu. Może zadajesz sobie pytanie, jak mam iść naprzód? Jak mam to przezwyciężyć? Odpowiedź nie leży w tobie samym, jest w Bogu. Kiedy zaczynasz Mu ufać, oddawać Mu swoje ciężary, coś się zmienia. Uświadamiasz sobie, że nie jesteś sam. Uświadamiasz sobie, że On ma wszystko pod kontrolą, nawet gdy wszystko wydaje się być poza kontrolą. I uwierz mi, mój przyjacielu, jest cel w twoim bólu. Wiem, że to nie jest łatwe do usłyszenia, kiedy jesteś w środku burzy, ale Bóg działa. Wykorzystuje każdą łzę, każde zmaganie, każdy trudny moment, aby cię ukształtować, aby cię wzmocnić, aby przygotować cię na coś większego. Może teraz tego nie widzisz, ale pewnego dnia spojrzysz wstecz i zobaczysz, jak On był z tobą w każdym momencie. Dlatego dziś zachęcam cię do zrobienia kroku wiary. Może to być mały krok. Może to być po prostu powiedzenie Bogu: ufam Ci, nawet jeśli tego nie rozumiem.
Może to być decyzja o przebaczeniu, nawet jeśli nadal czujesz ból. Może to być otwarcie Słowa Bożego i zaczęcie napełniania swojego umysłu prawdą. Cokolwiek to jest, wiedz, że Bóg jest z tobą. On nigdy cię nie opuści. Napisz w komentarzach: Bóg jest moim pokojem. Jeśli czujesz, że tylko w Nim twoja dusza znajduje odpoczynek. Czy wiesz, co jest niesamowitego w Bogu? On się nie spieszy. On cię nie ponagla. Nie popycha cię na następny poziom duchowej dojrzałości zbyt pochopnie. On ci towarzyszy. Idzie obok ciebie, krok po kroku, nawet gdy się potykasz, nawet gdy robisz dwa kroki w tył. Bóg nie rezygnuje z ciebie, nawet gdy myślisz o zrezygnowaniu z siebie samego. Możliwe, że myślisz, ale jak Bóg może mnie użyć? Jestem taki niedoskonały, pełen błędów. Rozumiem tę myśl. Sama miałam ją wiele razy. Ale pozwól, że przypomnę ci coś potężnego. Bóg nie powołuje zdolnych. On uzdalnia powołanych. Dawid nie był królem, kiedy Bóg go wybrał. Był tylko pasterzem. Piotr nie był wielkim liderem, kiedy Jezus go powołał. Był impulsywnym rybakiem. A jednak Bóg przekształcił ich w coś dużo większego, niż mogli sobie wyobrazić. On to zrobił z nimi i zrobi to z tobą. Bóg działa w słabości. On używa tego, co świat odrzuca, co wydaje się małe, nieznaczące. Możesz czuć się mały, ale Bóg widzi w tobie wielkość. Możesz uważać, że jesteś nieznaczący, ale w Jego oczach jesteś cenny. I to jest to, co ma znaczenie. Co Bóg mówi o tobie, a nie co mówi świat. Pomyśl teraz, ile razy próbowałeś naprawić wszystko sam. Ile razy próbowałeś walczyć ze swoimi bitwami własnymi siłami, tylko po to, by skończyć jeszcze bardziej zmęczony, bardziej sfrustrowany. Trudno jest przyznać, że nie możemy zrobić wszystkiego, prawda? Żyjemy w kulturze, która ceni samowystarczalność, która mówi, że musimy być silni przez cały czas. Ale Bóg nigdy nas do tego nie powołał. Wezwał nas, abyśmy polegali na Nim. Wezwał nas, abyśmy poddali się Jego mocy, a nie próbowali dźwigać świata na swoich ramionach. Rendição é uma palavra difícil para muitos de nós, porque rendição significa abrir mão do controle, e abrir mão do controle é assustador. Nós gostamos de segurar as rédeas, gostamos de saber o que está por vir. Mas a verdade é que segurar as rédeas não significa que estamos no controle. Significa apenas que estamos nos desgastando. Quando finalmente soltamos as rédeas, quando finalmente dizemos Boże, ufam Tobie, encontramos wolność. Porque a verdade é que Bóg jest o wiele lepszy w kierowaniu naszym życiem niż my sami.
I może właśnie to musisz zrobić dzisiaj. Może musisz przestać próbować kontrolować wszystko i powierzyć wszystko Bogu. Może musisz puścić to, co trzymasz tak mocno. Czy to sytuację, osobę, czy nawet samą ideę tego, kim uważasz, że powinieneś być. Bóg nie powołuje cię, byś był doskonały. On powołuje cię, byś był wierny. A bycie wiernym oznacza ufanie Mu, nawet gdy rzeczy nie mają sensu. Kiedy myślę o zaufaniu Bogu, przypominam sobie Abrahama. Bóg wezwał go, aby opuścił swoją ziemię, swoją strefę komfortu i poszedł do miejsca, którego nawet nie ujawnił. Abraham nie wiedział, dokąd zmierza, ale zaufał. Był posłuszny. I Bóg pobłogosławił go ponad to, co mógł sobie wyobrazić. Ten sam Bóg, który prowadził Abrahama, jest Bogiem, który cię prowadzi. On się nie zmienił. On jest ten sam wczoraj, dzisiaj i na zawsze. A jeśli On był wierny w przeszłości, On będzie wierny także teraz i w przyszłości. Ale ufanie Bogu nie oznacza, że wszystko będzie łatwe. Często ufanie Bogu oznacza chodzenie w ciemności, nie wiedząc, co przyniesie przyszłość, ale wierząc, że On jest z tobą. Oznacza wierzyć, że nawet gdy rzeczy wydają się być poza kontrolą, Bóg nadal jest w kontroli. Oznacza wybieranie wiary, nawet gdy strach próbuje cię opanować. A strach jest czymś, z czym wszyscy walczymy, prawda? Strach przed porażką, strach przed utratą, strach przed nieznanym. Ale Bóg nie dał nam ducha strachu. On dał nam ducha mocy, miłości i zdrowego umysłu. A kiedy zaczynamy napełniać nasze umysły prawdą Bożą, strach zaczyna tracić swoją moc. Czy wiesz, jak pokonujemy strach? Trwając w Słowie Bożym, deklarując Jego obietnice nad naszym życiem, przypominając sobie, kim jesteśmy w Nim. Widzisz, wróg będzie starał się przypominać ci, kim byłeś, ale Bóg zawsze przypomina ci, kim jesteś w Chrystusie. A w Chrystusie jesteś więcej niż zwycięzcą. W Chrystusie jesteś kochany. W Chrystusie jesteś silny, nawet wtedy, gdy czujesz się słaby. Teraz chcę rozmawiać z tobą, który czujesz, że czekasz już długo. Może czekasz na odpowiedź od Boga, zmianę, otwarte drzwi. I może jesteś zmęczony czekaniem. Chcę, abyś wiedział, że Bóg o tobie nie zapomniał. Czas Boga nie jest naszym czasem. I czasami może to być frustrujące. Ale czas Boga jest zawsze doskonały. I podczas gdy czekasz, Bóg działa. On cię kształtuje, przygotowuje dla tego, co ma dla ciebie. Czekanie na Boga nie jest łatwe, ale jest konieczne. Ponieważ to podczas czasu oczekiwania uczymy się Mu ufać. To podczas czasu oczekiwania nasza wiara jest umacniana. I kiedy w końcu widzimy odpowiedź, kiedy w końcu widzimy spełnienie obietnicy, zdajemy sobie sprawę, że było warto.
I podczas gdy czekasz, chcę cię zachęcić do dalszego chwalenia. Chwal Boga, nawet pośród burzy. Chwal Boga, nawet gdy nie widzisz odpowiedzi. Ponieważ chwała ma moc zmieniania otoczenia. Chwała ma moc przynoszenia pokoju pośród chaosu. Kiedy zaczynasz chwalić, coś się zmienia, nie tylko wokół ciebie, ale także w tobie. Wiem, że są chwile, kiedy trudno jest chwalić. Są momenty, kiedy ciężar życia wydaje się przytłaczający i wszystko, co chcesz zrobić, to się poddać. Ale to właśnie w tych chwilach uwielbienie staje się potężną bronią. Ponieważ kiedy wychwalasz, nawet jeśli nie masz na to ochoty, deklarujesz, że Bóg jest większy od twoich okoliczności. Deklarujesz, że bez względu na to, co się dzieje, Bóg jest godny wszelkiej chwały. Chcę ci przypomnieć o czymś ważnym. Nie jesteś sam. Wróg chce, abyś uwierzył, że jesteś sam, że nikt nie rozumie, przez co przechodzisz. Ale to jest kłamstwo. Bóg jest z tobą. Nigdy cię nie opuści, nigdy cię nie porzuci. I postawił ludzi w twoim życiu, aby cię wspierali, aby cię zachęcali. Nie bój się prosić o pomoc. Nie bój się dzielić swoimi zmaganiami. Jesteśmy powołani do noszenia nawzajem swoich ciężarów i jest siła w świadomości, że nie jesteś sam. Napisz w komentarzach: Bóg jest moją siłą, jeśli wierzysz, że On podtrzymuje cię we wszystkich bitwach. I oto coś, co musisz dziś usłyszeć. Bóg działa, nawet gdy czujesz, że wszystko stoi w miejscu. On działa, nawet w najcichszych momentach. Często to w ciszy czyni swoje największe dzieła w naszym sercu. To w przerwie między to niemożliwe, a teraz rozumiem, On nas kształtuje. Ponieważ Bóg nie jest zainteresowany tylko tym, co robisz. Jest zainteresowany tym, kim się stajesz. Być może zastanawiasz się, dlaczego to trwa tak długo, dlaczego Bóg tego nie rozwiąże od razu. Odpowiedź, choć trudna do przyjęcia, jest taka, że On bardziej troszczy się o kształtowanie swojego charakteru niż o natychmiastowe rozwiązywanie twoich problemów. Przygotowuje cię na coś większego. Pomyśl o naczyniu w rękach garncarza. Zanim naczynie będzie gotowe do użycia, przechodzi przez ogień. To w ogniu zostaje wzmocnione, zyskuje odporność. Podobnie, Bóg cię przygotowuje. Tak, czasem ogień wydaje się intensywny, ale nie zapominaj, On jest z tobą w tym ogniu. On cię kształtuje, wzmacnia, oczyszcza. Wiem, że gdy jesteśmy w środku wyzwania, łatwo poczuć, że Bóg jest daleko. Łatwo jest pytać, dlaczego pozwala nam przechodzić przez pewne sytuacje. Ale wiesz, czego się nauczyłem? Bóg nigdy nie marnuje bólu. Nigdy nie pozwala nam przechodzić przez coś bez większego celu.
List do Rzymian 8:28 przypomina nam, że wszystko współdziała dla dobra tych, którzy miłują Boga. Wszystko. To obejmuje dobre i trudne rzeczy, chwile radości i bólu. Bóg splata każdą część twojej historii w coś pięknego. Nawet jeśli teraz widzisz tylko fragmenty, On widzi cały obraz. I być może w tej chwili nosisz tak wielki ciężar, że myślisz, że nie wytrzymasz ani dnia dłużej. Pozwól mi powiedzieć, nie musisz tego dźwigać sam. Bóg nigdy nie chciał, byś wszystko sam znosił. On zaprasza cię, byś powierzył Mu wszystkie swoje niepokoje, bo On troszczy się o ciebie. 1 Piotra 5:7. To nie tylko piękny werset, to prawdziwa obietnica. Bóg chce, żebyś Mu zaufał, nawet z tym, co ci ciąży, co kradnie ci spokój. Bo kiedy Mu to oddasz, znajdziesz odpoczynek. Ale żeby naprawdę zaufać Bogu, musisz poznać Jego serce. A serce Boga jest pełne miłości do ciebie. Miłości, która nie zależy od tego, co robisz lub czego nie robisz. Miłości, która jest stała, niezachwiana. Nieważne, jak daleko się czujesz, nieważne, jak niedoskonały myślisz, że jesteś. Miłość Boga do ciebie nigdy się nie zmienia. On nie kocha cię dlatego, że jesteś doskonały. On kocha cię dlatego, że jesteś Jego. I wiesz co jeszcze? Bóg chce, żebyś żył w wolności. Wolności od strachu, wolności od winy, wolności od przytłaczających oczekiwań, które na siebie nałożyłeś. Ale ta wolność przychodzi tylko wtedy, gdy wybierzesz, by wierzyć w to, co On mówi o tobie. Kiedy przestajesz definiować się przez swoje błędy i zaczynasz definiować się przez Jego łaskę. Nie jesteś tym, czym świat mówi, że jesteś. Nie jesteś tym, czym mówi twoja przeszłość, że jesteś. Jesteś tym, kim Bóg mówi, że jesteś. Kochany, wybrany, przebaczony. Chcę, abyś na chwilę pomyślał o historii Piotra. Zaprzeczył Jezusowi 3 razy. 3 razy miał okazję pozostać wiernym i 3 razy zawiódł. Potrafisz sobie wyobrazić winę i wstyd, które musiał odczuwać? Ale Jezus nie zrezygnował z Piotra. Po zmartwychwstaniu Jezus spotkał się z nim i go przywrócił. Nie potępił go, nie odsunął go. Wezwał go z powrotem, dał mu cel i użył go w potężny sposób. I ten sam Jezus, który przywrócił Piotra, chce przywrócić ciebie. Może zawiodłeś, może dokonałeś wyborów, których żałujesz. Może nosisz ciężar wstydu, który wydaje się nie do zniesienia. Posłuchaj tego. Bóg nie skończył z tobą. Nie patrzy na ciebie z pogardą, On patrzy na ciebie z miłością. On cię wzywa, byś wstał, zostawił przeszłość za sobą i chodził w Jego łasce. Bo w Chrystusie wszystko staje się nowe. Ale aby przyjąć to nowe życie, musisz zostawić przeszłość w przeszłości.
A zostawienie przeszłości jest aktem wiary. To wybór, aby uwierzyć, że to, co nadchodzi, jest większe niż to, co zostało za nami. To zaufanie, że Bóg pisze dla ciebie nową historię. Historię odkupienia, celu, nadziei. I chce, abyś wiedział, że nawet w dniach, kiedy czujesz, że nie robisz postępów, Bóg nadal cię porusza, ponieważ duchowy wzrost nie jest liniowy. Są dni, kiedy robimy wielkie kroki i inne, kiedy wydaje się, że ledwie się poruszamy. Ale każdy krok, choćby najmniejszy, się liczy. Każdy moment wiary, każda modlitwa, każdy wybór zaufania Bogu się liczy. I Bóg świętuje każdy niewielki postęp, który robisz. Nie oczekuje, że będziesz doskonały. Cieszy się z faktu, że ciągle próbujesz. Być może dzisiaj jest dzień, w którym przestaniesz walczyć z tym, co Bóg próbuje zrobić w twoim życiu. Może to dzień, w którym w końcu puścisz kontrolę, przestaniesz próbować robić wszystko samodzielnie i zaufasz, że On wie, co robi. Bóg ma plan, ma cel, a ty jesteś Jego częścią. Bez względu na to, jak ciemno się teraz wydaje, światło Boże nadal świeci. Bez względu na to, jak trudna jest droga, łaska Boża jest wystarczająca. I bez względu na to, jak bardzo jesteś zmęczony, siła Boga jest doskonała w twojej słabości. Jesteś kochany, jesteś dostrzegany i jesteś ważny. Bóg jest z tobą i nigdy cię nie opuści. Więc kontynuuj, jeden krok na raz. A oto coś, co Duch Boży chce, abyś dzisiaj zrozumiał. Droga, którą On dla ciebie przygotował, jest wyjątkowa. Nie porównuj jej z nikim innym. Może patrzysz na życie innych ludzi i myślisz, wydają się tacy błogosławieni, tacy stabilni, podczas gdy ja tu walczę, aby tylko przetrwać. Ale pozwól, że przypomnę ci coś, czego Bóg mnie wielokrotnie uczył. Jego plan dla ciebie nie jest taki sam, jak Jego plan dla innych. On powołał cię do czegoś wyjątkowego, a Jego łaska w twoim życiu jest dokładnie tym, czego potrzebujesz, aby pokonać bitwy, które tylko ty napotykasz. Kiedy patrzymy na innych, mamy tendencję do widzenia tylko tej dobrej strony, pięknej części historii. Ale nikt, absolutnie nikt, nie żyje bez wyzwań, bez chwil bólu, bez momentów zwątpienia. Wszyscy stawiamy czoła bitwom. I często ci ludzie, którzy wydają się mieć wszystko pod kontrolą, to ci, którzy toczą największe wewnętrzne wojny. Dlatego musimy przestać się porównywać. Porównywanie kradnie nasz spokój i odwraca naszą uwagę od tego, co Bóg robi w naszym życiu.
Bóg nie chce, abyś żył, próbując dopasować się do wzorca kogoś innego. On stworzył cię w wyjątkowy sposób, z unikalnymi darami, z unikalnym celem. A to, co On dla ciebie przygotował, jest większe niż możesz sobie wyobrazić. Ale aby to doświadczyć, musisz Mu zaufać. Musisz porzucić potrzebę kontrolowania wszystkiego, potrzebę zadowalania wszystkich i całkowicie poddać się temu, co On robi. Może to oznaczać pozostawienie pewnych rzeczy za sobą. Może to być związek, nawyk, a nawet marzenie, które uważałeś za właściwe, ale Bóg pokazuje, że nie jest dla ciebie najlepsze. Puszczanie boli, wiem. Trudno jest zrezygnować z tego, co jest nam znane, co przez długi czas przynosiło nam komfort. Ale jest wolność w odpuszczaniu, ponieważ kiedy puszczasz, otwierasz przestrzeń, aby Bóg mógł dać ci coś lepszego. I oto piękno Bożego planu. On nigdy nie zawodzi. Nawet gdy nie rozumiemy, nawet gdy wydaje się, że wszystko się rozwala, On działa. Bóg jest specjalistą od przekształcania chaosu w coś pięknego. Jest specjalistą w używaniu nawet naszych błędów, naszych niepowodzeń do dobra. I to przypomina mi krzyż. Pomyśl o tym. Największy moment pozornej porażki był w rzeczywistości największym momentem zwycięstwa. Jezus umarł, tak, ale zmartwychwstał. I z tego powodu mamy życie. Z tego powodu mamy nadzieję. I to jest nadzieja, którą chcę, abyś dziś uchwycił. Nieważne, jak trudne są rzeczy, jest nadzieja w Jezusie. Nieważne, jak ciemna wydaje się droga, jest światło w Jezusie. On jest światłem, które nigdy nie gaśnie. On jest siłą, która nigdy nie zawodzi. I wzywa cię, abyś Mu zaufał, abyś wsparł się na Nim, abyś znalazł w Nim wytchnienie. Wiesz, czasami komplikujemy sprawy. Uważamy, że musimy robić wielkie rzeczy, aby zadowolić Boga, że musimy mieć wszystko w porządku, zanim zbliżymy się do Niego. Ale to, czego Bóg naprawdę chce, to nasze serce. On chce, abyśmy przyszli do Niego dokładnie tacy, jacy jesteśmy, z naszymi wadami, naszymi wątpliwościami, naszymi zmaganiami. Nie prosi o doskonałość, prosi o oddanie. Prosi o serce gotowe, serce, które powie: Panie, ufam Tobie. Nawet jeśli nie widzę drogi, ufam. A kiedy to zrobisz, kiedy oddasz wszystko Bogu, coś się zmienia. To nie oznacza, że wszystkie twoje problemy znikną natychmiast, ale oznacza, że nie będziesz już walczył sam. Oznacza, że będziesz miał pokój, nawet w środku burzy. Oznacza, że będziesz miał siłę, nawet gdy poczujesz się słaby. Oznacza, że będziesz miał nadzieję, nawet gdy wszystko wokół ciebie wydaje się bezsensowne. I być może potrzebujesz dziś tego usłyszeć. Bóg o tobie nie zapomniał. Nie zignorował twoich modlitw. Nie jest daleko. On jest z tobą. On działa. On cię kształtuje. A to, co ma dla ciebie, jest dobre.
Jeremiasz 29:11 przypomina nam, albowiem ja wiem, jakie myśli mam o was, mówi Pan, myśli o pokoju, a nie o niedoli, aby dać wam przyszłość i nadzieję. Te plany się nie zmieniły. Nawet jeśli podróż wydaje się długa, nawet jeśli wiatry wydają się niesprzyjające, plany Boga dla ciebie pozostają pewne. I podczas tej podróży chcę cię zachęcić do zrobienia jednej rzeczy. Wybierz wdzięczność. Wdzięczność zmienia wszystko. Kiedy zaczynasz dziękować Bogu za to, co już zrobił, zdajesz sobie sprawę, że jest za co być wdzięcznym. Może jeszcze nie otrzymałeś odpowiedzi, na którą czekasz, ale masz miłość Boga. Masz Jego łaskę. Masz obietnicę, że On nigdy cię nie opuści. To już samo w sobie jest wystarczającym powodem, aby chwalić. Biblia mówi nam w 1 Tesaloniczan 5:18: w każdym położeniu dziękujcie. Taka jest bowiem wola Boża w Chrystusie Jezusie względem was. Nie jest łatwo dziękować we wszystkich okolicznościach, zwłaszcza kiedy przechodzimy trudności. Ale kiedy wybierasz być wdzięczny nawet w trudnych momentach, deklarujesz, że ufasz Bogu. Mówisz: Panie, nie rozumiem, ale ufam. Ufam, że jesteś w kontroli. Ufam, że robisz coś dobrego. I oto, co chcę, żebyś zabrał ze sobą dzisiaj. Bóg jest z tobą. On jest w kontroli. On kocha cię miłością, która nigdy nie zawodzi. I On wzywa cię, abyś Mu zaufał, abyś puścił to, czego nie możesz kontrolować i odpoczywał w Jego obecności. Bez względu na to, jak daleko czujesz, że jesteś, Bóg woła cię z powrotem. Mówi: kocham cię, jestem z tobą, nie poddawaj się. Więc dzisiaj wybierz zaufanie, wybierz chwałę, wybierz wiarę, że Bóg robi coś niesamowitego, nawet jeśli jeszcze tego nie widzisz. Podziel się tym błogosławionym wideo, aby mogło dotknąć i pomóc innym ludziom, takim jak ty i ja. Nie zapomnij kliknąć przycisku subskrybuj, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. Z całego serca dziękuję za bycie częścią naszej społeczności. Zostawiam tutaj dwa dodatkowe filmy, abyście mogli kontynuować swoją duchową podróż i wzrost w wierze. Dziękuję i niech Bóg wszystkich błogosławi. Do zobaczenia.